Hmm. Dzisiaj w Cristianos znowu. Też nie wiem, czy znowu dla was, bo nie wiem, czy w końcu ten film z Cristiano zmontowałem, czy nie. I czy zmontuję. Dzisiaj mam taki plan, że zostawiłem samochód jakieś dwie czy trzy miejscowości dalej za tamtym cyplem i chyba za następnym cyplem jeszcze. Na oko to jest koło trzy, ponad trzy godziny piechury, o ile się da w ogóle tamtędy przejść. No i generalnie zobaczymy, czy to zrobię. Na razie dzień spędzam tak, że od ósmej rano się szwendam. Przyjechałem tu autobusem od mechanika. Zjadłem sobie brytyjskie śniadanie, popiłem je piwem. Posiedziałem przy plaży i stwierdziłem, że trzeba iść. Zobaczymy. Tak to wygląda bardziej z bliska. Pokazuję wam to z tego względu, że sam kiedyś patrząc na mapę widziałem, że tu można wjechać, ale nie można wjechać. No chyba że rowerem. Przynajmniej tu na plażę, ale tam wyżej chyba da się. Nawet widzę, że stoją jakieś kampery. La El Callao. Jest parking. Kampery są. Jest trochę przestrzeni na to, żeby tutaj posiedzieć, ale nie wiem jak w tej chwili, jak tu byłem kiedyś, było tak trochę nieprzyjemnie, jakby takie wrażenie, jakby tu w nocy przyłaziło jakieś takie dziwne towarzystwo. Aczkolwiek to tylko wrażenie i ogólny stan rzeczy na miejscu. W sumie tym razem to wrażenie nie jest takie złe. Jest to dosyć zielono w sumie, jak na wyspę. Domki, które są obok, wyglądają nieźle. Pamiętam, że to były jakieś takie konstrukcje z kamieni, gdzie się obwarowywali ludzie. No, można tu też przychillować. Jak kto co lubi. Można się też pobawić w western przy mikrokaktusach. <laughs> To moje pierwsze pytanie, jak tam wleść? Z daleka, jak patrzyłem bardziej z daleka, to było wrażenie, że gdzieś tutaj jest szlak. Oczywiście, że najpierw tędy, a potem wyżej. Ale teraz to wygląda, jakby tam nic nie było. No ciekawe, ciekawe. Zobaczymy za chwilę. Osobiście bardziej ufam kamieniom niż Uff, niż temu, żeby łazić po, po piachu. I tu jest jedno baranko, czyli wąwóz, taki mały, a tam jest drugie. I tam, mimo że to wygląda na małą wspinaczkę dalej, wyżej, to jakoś bardziej mi się wydaje nadające się na wejście, bo nie chcę się wpierdzielać też w jakieś ekstremum. Albo pójdę tam jeszcze dalej, bo tam trochę prowadzi ten szlak kamie- kamieni, tych murków z kamieniami. Ale chyba spróbuję raczej tutaj. Z bliska to wygląda trochę mniej poważnie. Czyli tak jakby tędy można było w miarę spokojnie wejść. Jest to chwilę wcześniej niż przed baranko, który jest tamte, ciemniejsza plama. Idę. No widok już jest jakiejś jednej trzeciej mini wspinaczki. Jak widać, nie jest wcale tak źle. No, po krótkiej chwili pojawiła się ścieżka, którą chyba widziałem z daleka. Jest całkiem przyjemnie, ale ja za cholerę nie mam kondychy. Jestem leniuch i, i lubię oglądać widoczki z góry. <laughs> Także siedzę sobie tu chwilę. Jeszcze jedna sprawa. To jest ten parking z kamperami, który widziałem z dołu. Prawie same kampery w ogóle. A tutaj, nie wiem czy to widać, ale tu na środku jest obozowisko. Tam mm, o tu stoi namiot większy, a tutaj jest obozowisko. Jest sporo takich miejsc na Teneryfie, gdzie ludzie sobie na dzikusa mieszkają. No i czemu nie? Jest jakaś taka miejscówka, gdzie można by przekimać w miarę płasko, w miarę bezpiecznie. Spoko. Płynie se prom. Nie wiem z której wyspy, na pewno nie z La Gomery, bo La Gomera jest przed nami centralnie, za promem jakby. I wygląda na jakiś szybszy, czyli jakaś dalsza wyspa pewnie. Na La Gomerę koszt popłynięcia to jest bez samochodu czterdzieści euro. Jako turysta, jako mieszkaniec chyba dziesięć. No to jestem na górze. Zajęło mi to, nie wiem, z piętnaście minut, może dziesięć. Wyglądało strasznie, a było bardzo prosto. Fred Olsen dopływa do portu, a ja lecę dalej. Chociaż chyba chwilę sobie posiedzę znowu z lenistwa i z gapiostwa. Fajna jakaś półeczka, pułapka na ryby podejrzewam, albo rozmnażanie, nie wiem. Nie znam się. Jak się znacie, to się wypowiedzcie.
Tak wygląda ścieżka. Krajobrazik na górze. Trochę wieje. Patelnia jest solidna, ale jakoś do wytrzymania. Myślę, że fajny pomysł na półdniową przechadzkę. Słychać stamtąd odgłos pompy. Czyli nie zdziwiłbym się, jakby to zasysało wodę morską, bo generalnie na wyspie w kranach płynie woda morska, która jest odsolona w jakiś chemiczny sposób. Także możliwe, że to jest właśnie punkt czerpania. Wygląda, że tutaj coś wydobywali. Czy coś, kamień, skały. Śmieszne miejsce, tam jest jeszcze jeden taki wyłom. No to za daleko następne miasto nie jest. Wygląda całkiem spoko i wygląda, że można dalej pójść nabrzeżem. Także chyba będę szedł do samego mechanika z buta. Tak to wygląda. Za następnym szczytem. O! Jakie ładne miasteczko. Postanowiłem, że pójdę przez góry, jednak nie nabrzeżem, bo to jest najszybsza droga po prostu. I mam gwarancję, taką przynajmniej w miarę, bo Maps mi pokazuje tędy drogę, że, że po prostu tam dojdę sobie na luzaczu. Tu jestem w takim baranko właśnie, z takim widoczkiem. Przebijam się na dzikusa trochę, bo tędy nie idzie ścieżka. Chociaż nie wiem, czy te ścieżki są oficjalne, ale chyba są niektóre. No tak to wygląda. To tak to wygląda. Trochę zamulam czasowo, bo się dużo zatrzymuję. Znaczy zamulam, po prostu idę sobie swoim tempem. Czyli szybkim <laughs> szczęście z tymi przystankami, tak średnio szybkim może w ten sposób. Postanowiłem, że chyba jednak pojadę autobusem, bo obawiam się, że mechanik może skończyć wcześniej i nie chcę, żeby na mnie czekał, nie mogąc wyjść z domu w tym czasie. Także, także taki mam plan, że pewnie za godzinę tam dotrę, a nie za dwie, tak jakbym dotarł na pieszo. Chociaż zobaczymy, o który będzie autobus, to może wyjść na to samo, ale już chyba mam dosyć łażenia. Zrobiłem, w sumie nie wiem, ile zrobiłem kilometrów. <laughs> Ale po górach zrobiłem parę kilometrów, nie wiem, może z dziesięć. Nie sądzę, szczerze mówiąc, myślę, że mniej. Tak czy siak, fajna traska na przechadzkę. Nawet myślę, że można wejść tutaj się przespać gdzieś. Ja lubię sobie czasami tak w naturze spędzić czas.
Wrzucę oczywiście linki do map, gdzie to jest. I w sumie nie wiem, czy będę nagrywał jeszcze. Także jakby co, to do następnego odcinka. Bardzo będzie nam miło, jeżeli zasubskrybuj-, zasubskrybujecie. <laughs> Widzicie, pierwszy raz tak mówię. I zalajkujecie, a jak udostępnicie w ogóle, żeby ktoś jeszcze zobaczył nasz film, to będzie już w ogóle mega super. Także dzięki za oglądanie, dzięki za wspólną przygodę i do zobaczenia. Tak wyglądają zbiorniki wody, która jest chyba zbierana po to, żeby nawadniać po prostu pola. Czyli te tarasy takie, które widzicie przed, przed kamerą. Generalnie tu wygląda, że cały system wprowadzania wody już jest trochę zatkany i nie wiem, skąd ta woda w ogóle płynie. Może było źródło na górze, którego już nie ma. Chociaż woda jest, wody jest pełno, także wygląda, że jednak jest. Może z deszczu po prostu zbiera, nie wiem. Ale generalnie tak to wygląda. I niech to będzie jako coś takiego jak ciekawostka. Co tam jest? Jaki wjazd do tego miasteczka, co widać kwadratowe z góry. No ciekawe, ciekawe miejsce. Jeszcze tu nie byłem. Jak odbiorę samochód, to może przyjadę. Widzicie, widzicie, miałem nie nagrywać. A tutaj ktoś kocha Ari. <laughs> Ale generalnie to lubię takie konstrukcje, akwedukty. I patrzcie, jak, jak to jest pięknie porobione wszystko. To jednak chyba działa. Tylko tam część na górze była jakaś taka zapchana. No, ale ciekawe miejsce. Ja sobie będę chyba tam w lewo leciał na autobus. Zaraz obczaję, czy tam, czy to jest tam, czy nie tam. Jeszcze dosyć charakterystyczną rzeczą jest to, że tutaj się często chodzi właśnie po drodze. Po drodze w takich warunkach, że nie bardzo jest rozpracowany system dla ludzi, aby chodzić po tej wyspie albo jeździć rowerami. I... A fajnie by było. Fajnie by było, gdyby była taka ścieżka rowerowa przez całą wyspę. No ale zobaczymy, może za jakiś czas. Dziki zachód. Z palmami. <laughs> No, na przystanku były strasznie denerwujące muchy, więc stwierdziłem, że przejdę się z buta jednak, bo czas oczekiwania na autobus to była godzina, a... A na piechotę mam godzinę i osiemnaście minut wedle Google'a, także... Po co? Po co? Po co?
Tak sobie lezę wzdłuż drogi. Tak na pielgrzymce. Nigdy nie byłem na pielgrzymce, ale byłem na ścieżce Camino de Santiago na północy Hiszpanii. I w zasadzie chyba nie mówiłem o tym, że jak ja się tu tutaj znalazłem na tej Teneryfie. Otóż mniej więcej rok temu z kawałkiem poszedłem pochodzić sobie na dwa tygodnie po szlakach yy, właśnie na północy Hiszpanii. Jako że miałem dwa tygodnie, to zacząłem od środka mniej więcej. I się tak okazało, że trafiłem w słabo... No w taki industrialny teren, gdzie w zasadzie szedłem też dużo przy ulicy, trochę po lesie, ale po takim lesie, że tam gówno było widać i tak dalej, i tak dalej. I po dwóch nocach stwierdziłem, że nie podoba mi się tam. Czy po trzech? Po dwóch chyba. Sprawdziłem lotnicho. Miałem obok siebie dosłownie. czterdzieści siedem minut z buta miałem lotnisko od siebie. Kupiłem bilet na Teneryfę na następny dzień. Za sześćset złotych. Przenocowałem na plaży. I przyleciałem tutaj. I zostałem. <laughs> Klimat jest w ogóle taki, że tylko jak zszedłem ze szlaku tego pielgrzymów, piechurów, uff, od razu mi się zaczęło życie podobać. A na tym szlaku było strasznie ciężko. Bardzo dużo ludzi tam szło i przemyśliwywało. Bardzo lubię ten zwyczaj, kiedy piwo jest podawane w zamrożonej szklance. Tyle chciałem powiedzieć. No, czułem, jak miał nie dać wam spokoju, ale znowu mam taki widok. <laughs> I dobrze zebrać furkę, już niedaleko jestem. I polecam coś takiego, co się nazywa arepas. Właśnie sobie oszamałem. I jest to coś naprawdę warte spróbowania, aczkolwiek ciężkie dosyć. Ciężkie, bo to jest taka jakby mini pita robiona, o, robiona na głębokim oleju. Z jakimś miechem albo z czymś tam, ale chyba zawsze z miechem. I jeszcze raz widok. Brzydko nie jest, nie? Kurde.